Witaj ponownie. Dziś poruszamy się po trudnych wodach świata randek, identyfikując wczesne sygnały ostrzegawcze kobiet, które mogą być bardziej zainteresowane Twoim portfelem niż sercem. To delikatny, ale istotny temat, ponieważ rozpoznanie tych sygnałów ostrzegawczych może nie tylko zaoszczędzić pieniądze, ale także czas i energię emocjonalną. W tym filmie przyjrzymy się wyraźnym oznakom świadczącym o tym, że możesz mieć do czynienia z osobą, której intencje nie są tak szczere, jak można by się spodziewać, począwszy od dziwacznych żądań po subtelne wskazówki ujawniające materialistyczne nastawienie. Rozpoznanie nadmiernie materialistycznego partnera ma kluczowe znaczenie dla zrozumienia, czy czyjeś zainteresowanie tobą może wynikać bardziej z motywacji finansowych lub statusu niż z prawdziwego uczucia. Osoba ta często kładzie nadmierny nacisk na bogactwo, majątek i zewnętrzne symbole sukcesu. Wczesne rozpoznanie oznak takiego zachowania może pomóc ci rozpoznać prawdziwą naturę jego zainteresowania. Kluczowe wskaźniki obejmują ciągłe skupienie się na twojej sytuacji finansowej, częste dyskusje na temat twoich aktywów lub szczegółowe pytania dotyczące twojej pensji i majątku. Mogą także wykazywać przesadny entuzjazm dla drogich prezentów, wystawnego stylu życia i wydarzeń o wysokim statusie, jednocześnie okazując brak zainteresowania skromnymi, szczerymi gestami, którym nie towarzyszy wartość materialna. Ważnym wczesnym sygnałem ostrzegawczym w związkach jest akcelerator związku, czyli osoba, która nalega na niezwykle szybkie przyspieszenie związku, często kierując się motywem związanym z korzyściami finansowymi lub poprawą swojego statusu społecznego. To przyspieszenie może objawiać się naleganiem na podjęcie zobowiązań, takich jak wspólne zamieszkanie, małżeństwo lub zobowiązania finansowe, znacznie wcześniej niż byłoby to naturalne lub rozsądne w nowym związku. Istotnym wczesnym sygnałem ostrzegawczym jest sytuacja, gdy dynamika finansowa w związku jest stale jednostronna. Ta nierównowaga nie wynika ze sporadycznej hojności czy naturalnego przepływu wsparcia, jaki może wiązać się z relacjami, ale raczej z trwałego wzorca, w którym od jednego partnera, zwykle tego, który ma większe zasoby finansowe, oczekuje się, że weźmie na siebie większość, jeśli nie wszystkie aspekty finansowe.
Wyraźnym sygnałem oczekiwań finansowych w związku jest niewłaściwa zależność od początku. Sytuacja ta wykracza poza zwykłe pragnienie dzielenia się zasobami i staje się ustaloną zależnością finansową jako kluczowym elementem dynamiki relacji, często przed utworzeniem głębokiej więzi emocjonalnej. Oznakami tego wczesnego uzależnienia są częste prośby o pieniądze, czy to na znaczne wydatki, czy na drobne zakupy, a także historie mające na celu zdobycie współczucia i otwarcie portfela. Jedną z najbardziej manipulacyjnych metod wskazujących bardziej na interes finansowy niż rzeczywisty jest wykorzystywanie poczucia winy w celu uzyskania wsparcia finansowego lub ekstrawaganckich prezentów. Metoda ta polega na tworzeniu scenariuszy, w których wprawiają cię w poczucie winy za nieudzielenie dodatkowej pomocy finansowej lub niespełnienie ich luksusowych pragnień, niezależnie od wpływu na twoją sytuację finansową. To zachowanie, zwane stałym czynnikiem porównawczym, może objawiać się częstymi komentarzami na temat gestów finansowych lub wystawnego stylu życia innych partnerów, w sposób dyskretny lub bezpośredni sugerując niezadowolenie z tego, co postrzegają jako gorszy wkład innych partnerów. Jedną z najbardziej oczywistych oznak potencjalnego wykorzystania do celów finansowych jest spotkanie kogoś, kto przedstawia ultimatum finansowe jako warunek kontynuacji związku. Osoba ta wyznacza wyraźne i ukryte oczekiwania dotyczące wkładu finansowego w związek, a niespełnienie tych oczekiwań może skutkować groźbą zakończenia związku lub wyrazem rozczarowania, które kwestionuje Twoje zaangażowanie lub uczucia. Nie gub się więcej w labiryncie wątpliwych związków. Dowiedz się, jak rozpoznawać znaki ostrzegawcze i chronić swoje serce i portfel. Zapisz się, aby uzyskać więcej wskazówek i budować silne, zdrowe relacje.